Witam was w drugim odcinku z serii Let's Play F1 2009. Ze mną znowu Mike.
Cześć.
Jedziemy drugi wyścig w...
Kuala Lumpur, Malezja.
Ja tak samo jak w poprzednim odcinku Felipe Massa, Kimi Raikkonen, Mike. A więc jedziemy. Miejmy nadzieję, że tym razem pójdzie mi lepiej.
Że tym razem będziesz o 10 miejsc wyżej.
Tak? Przypominamy, że Mike był drugi, ja byłem 13.
Drugi.
Mieliście się czego nabijać.
Oj tam.
A dobra, teraz postaram się wziąć garść
Wygrać. W końcu.
i chociaż pojechać dobrze.
No i zaczynamy. Jak zwykle z 9-10 miejsca.
Multiplayer naprawdę w tej grze jest fajny, fajny. Ta!
Oj, chyba mi wjechałeś gdzieś za daleko.
Dobra, cio.
Ale dzięki tobie jestem pierwszy.
Nia, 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 ja jestem piąty.
A ja jestem drugi.
Mam nadzieję nie stracić tej pozycji.
Trzeci.
Pum, pum. Zium.
Daniel jak zwykle.
Nie, to naprawdę ja jadę. <laughs>
No, no, no. Zaraz spróbuję dogonić czołówkę, jestem na czwartej pozycji. Najgorsze to są kolizje. Stukniesz i możesz wytrącić się z rytmu.
Ja ścinam zakręty, właśnie karę dostałem, ale co tam?
No to i tak nic nie daje.
Właśnie mam wyłączone kary. Hihihi. Jesteśmy...
Wszystko jest ustawione pod Daniela.
<laughs>
Żeby to nie mógł wygrać.
Aj no.
W końcu. Dobra, nie wiem jak ty, ale ja prowadzę.
No ja nie, ja utrzymuję się na mojej pozycji i w sumie jakbym dojechał na piąte miejsce, to bym był zadowolony. Ale chyba nie wyjdzie.
No ale są punktowane miejsca, więc...
Szósty, siódmy, ósmy, już nie jestem napunktowanym.
Pamiętaj, kwadrat to jest hamulec.
Dzięki. Przyda się.
No nie ma sprawy.
Dobra, to teraz się biorę w garść.
No nie wiem jak ty, ale ja już jestem pod koniec pierwszego okrążenia.
Ja też w sumie, tylko zakręt mi został tutaj ten duży taki. Pamiętam ten tor, dobrze go pamiętam.
Jeszcze.
Cio, mam jednego, drugiego. Siódmy. Dogoniłem Alonso.
Jest punkt.
Potem tam gdzie wtedy.
O.
Głupi tor.
Nie lubisz.
Nie no, lubię.
Lubisz tam, gdzie są dwie proste.
<laughs>
No i jeszcze jeden no i taki zakręt, gdzie nie trzeba się wyścigać.
No, to najlepiej.
Niestety nie ma.
No kurde, no. Muszę się nauczyć skręcać, nie? Aj, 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 aj.
Oj, chyba nie dostaniesz prawa jazdy za pierwszym razem.
Akurat samochody to ja umiem, tak?
No dobra. Z bolidami gorzej.
Przynajmniej na konsoli.
Ja jedę spokojną 14-sekundową przewagą.
14-sekundową. To tylko 14 sekund.
No przecież to jest pikuś.
No dawaj mi moje piąte miejsce.
<laughs>
Dziękuję.
Jak ci idzie?
Pizłem w Red Bulla.
<laughs> Już widzę pod komentarzem. <laughs> Dana minuta wpisałem Red Bulla.
No nie wiem, czy ktoś to będzie w ogóle komentować.
Nie no, znajdzie się na pewno ktoś.
Wow. Nie zgadniesz.
Co? Czyżbyś był czwarty?
Nie.
20?
Nie.
Trzeci?
No, trzeci.
Skubany, dobry.
Musiałem się podrapać, ale dobrze, że miałem prostą.
Oj. Kers użył.
No, słyszysz. Ściszę to chyba zaraz, bo nas nie słychać.
Ej, cicho.
Ale na jakiejś prostej.
No, ścigaj Vettela.
Nawet go nie widzę.
No musisz jechać.
No przecież jadę, nie?
Widać go na mapie.
Fajnie byli, żeby zrobili jakąś nową wersję, nie?
Na PSP, no przydałoby się.
F1. Bo tak to... Ała.
Mam nadzieję, że nie straciłeś jeszcze trzeciej pozycji.
Nie, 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 no co ty?
To dobrze.
Cicho, jak będę trzeci teraz, to będziemy na pierwszym miejscu?
Zależy, jak się ustosunkują ci z Browna.
Nasz team?
No i z Red Bulla.
Mhm.
Kto jest za tobą?
Za mną jest
Heidfeld. No, z BMW.
Heidfeld, no.
Czyli coś mi się wydaje, że będziemy pierwsi.
Czyli spoko. Vettel jest z Red Bulla wtedy, spoko.
Red Bulla.
Widzę go.
Bierz go. Ja już skończyłem wyścig.
Fuck.
Na pierwszej pozycji.
Fuck, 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 wracaj na to. Dobra, jestem trzeci.
Ja już mam wyścig ten ze sobą.
Wiesz co?
Hmm?
Miałeś rację, 10 pozycji wyżej. <laughs>
<laughs> No, 10 pozycji.
Chociaż jeszcze ostatni zakręt.
Nie, żeby to było ustawione, nie?
Nie żeby to było ustawione. Ej, no bo sobie coś pomyślał.
No. Nie. Tutaj te wyniki są zupełnie przypadkowe i tworzone na żywo.
Dobra, chyba nie dogonię Vettela, ale jestem na trzecim miejscu i są punkciki.
Są 6 ważnych punktów.
Tak, jeszcze tylko zobaczymy tabelę wyników.
Jak to wygląda? No, 31 sekund straty do mnie, ale to...
No bo ty zapierdzielasz, masz cheaty. No i pokaż co tam dalej.
Dobra. Teraz klasyfikacja kierowców.
Jestem szósty. Ex aequo z Webberem.
No i klasyfikację
Jest, jesteśmy 3 punkty do przodu nad Brown.
konstruktorów.
Okej, więc kończymy ten odcinek. Do zobaczenia, zapraszamy do oglądania następnego filmiku.